Witam serdecznie szanownych Państwa, a więc to się stało, proszę zobaczyć, co się dzieje. Cena złota drastycznie wybiła, mamy najnowszy rekord, jak to, jak to mam powiedzenie, nowy dzień, nowy rekord ceny złota. Szanowni Państwo, dwa tysiące siedemset czternaście dolarów, dwa tysiące siedemset czternaście dolarów i czternaście centów za jedną uncję złota, dwa tysiące siedemset czternaście dolarów. Tak jest, tak złoto wybiło. Następny dzień i następna, y, następny rekord ceny złota w dolarze amerykańskim. Dolar amerykański totalnie traci do ceny złota, dolar amerykański totalnie się zabada, y, dolar amerykański totalnie traci. Y, w konsekwencji nasze wielkie rezerwy walutowe w dolarach amerykańskich topnieją, biedniejemy pod tym kątem, prawda, bo złoto teraz, pieniądze kryją się w złocie, kryją się w kruszcach, srebro drożeje, złoto drożeje, no niestety do, nasze rezerwy w dolarach amerykańskich biednieją, tanieją. Co prawda fakt faktem jest fakt, iż, szanowni państwo, no dolar amerykański jest dosyć wysoko oprocentowany, co jest generalnie lepsze niż na przykład euro, bo euro jest bardzo nisko oprocentowane, więc no te dolary są wyżej oprocentowane, jeżeli akurat ma się te, które płacą wysokie oprocentowanie. No funt brytyjski tam nie ma sensu, prawda, mimo tego, że ma dosyć wysokie oprocentowanie, to nie ma sensu, ponieważ się zawala cenowo do wszystkiego, no to to taki szmatławiec, prawda. No ale jeżeli chodzi o dolara amerykańskiego, no to jest lepszy niż euro, no tam o niebo lepszy niż o funt brytyjski, prawda, no ale mimo to traci do złota, więc biedniejemy bardzo. Niemcy się bogacą, Francuzi się bogacą, Szwajcarzy się bogacą, Włosi się bogacą, no szanowni państwo, a Polacy biednieją, ponieważ my mamy bardzo dużo dolarów, mamy bardzo dużo zapadającego się funta, prawda, dewaluującego się, utrzymujemy w ten sposób Brytyjczyków. Szanowni Państwo, mamy dwadzieścia miliardów funtów brytyjskich bodajże w skarbcu, nie wiem, czy to już wyprzedaliśmy, czy się pozbyliśmy tych funtów, czy nie, no ale mamy dwadzieścia miliardów funtów, utrzymujemy, szanowni Państwo, brexitowców, utrzymujemy, to jest, szanowni Państwo, chichot historii, w, w skarbcu narodowym trzymamy dwadzieścia miliardów. Wiadomo, że połowa Brytyjczyków nie była za Brexitem, druga połowa była, no ale ta druga połowa to tak bardzo nie lubiła Polaków, prawda, to, to każdy o tym wie, prawda, że wodą na młyn Brexitu był, no, no taka no, wręcz nienawiść, niechęć do Polaków, szanowni Państwo, do połowa, do druga połowa nie, szanowni Państwo, no ale wiecie, jak to jest, prawda, drugą połowę można namówić, no i w danym momencie właściwie utrzymujemy ludzi nienawistników, szanowni Państwo, trzymając nienawistników, którzy no po prostu nas bardzo, bardzo nie lubią, szanowni Państwo, no i utrzymujemy, ale z drugiej strony oni to i tak już nie mają większego znaczenia ze względu na to, że no my utrzymujemy przyszły kalifat brytyjski, bo jeżeli tak dalej, szanowni, pójdzie Państwo, jeżeli do Wielkiej Brytanii dalej będzie tyle przyjeżdżać, szanowni Państwo, tych łódek, tego wszystkiego i tak dalej, tak na masową skalę, no bo wiecie, no Europejczycy do Wielkiej Brytanii już nie przyjeżdżają, bo nie mogą, ale za to Brytyjczycy ściągają do Wielkiej Brytanii masy Szanowni Państwo, Azjatów, masy, szanowni Państwo, kalifackie, no i tam powstanie kalifat za kilka lat, zapewne, prawda, za pięć, za dziesięć, za piętnaście lat to tam kalifat na pewno będzie, prawda, Europejczycy stamtąd wyjadą, bo no i my utrzymujemy, szanowni Państwo, nienawistników, którzy Polaków nie lubią, prawda, w znacznej części, prawda, nie wiem dlaczego tak nas nie lubią, nie wiem, może za, za to, że broniliśmy ich w bitwie o Anglię, szanowni Państwo, nie wiem za, za co nas tak nie lubią, nie wiem, nie wiem, szanowni Państwo, no ale no tak, taka jest rzeczywistość, no i utrzymujemy oczywiście przyszły kalifat brytyjski, prawda, bo tam przecież będzie kalifat, prawda, więc zatrzymanie tych funtów brytyjskich, no to właśnie tak sobie tracimy, prawda, no tak to właśnie jest, no. No ale trudno, no Niemcy nie mają funtów brytyjskich, szanowni Państwo, tyle co my, Francuzi nie mają, szanowni Państwo, tyle tych dolarów kanadyjskich, funtów brytyjskich, australijskich, prawda, tego, tego całego papierku, tego ścierwa, prawda, yy, które traci do złota, do srebra, do metali szlachetnych, do żywności, do wynagrodzeń. Oni tego, oni trzymają w złocie, prawda, Francuzi mają tam trzy i pół tysiąca tony, prawda, no tam Niemcy mają tam też trzy i pół tysiąca, Włosi prawie trzy, no tam generalnie mają bardzo dużo, tam mają po... Włosi, Francuzi i Niemcy mają około dziewięć dziesięć razy więcej złota niż Polacy, prawda, to się troszeczkę zmniejsza teraz, no Włosi mają tylko chyba osiem razy więcej niż Polacy, czy siedem razy więcej niż Polacy, prawda, no ale oni zyskują, Włosi się bogacą, szanowni Państwo, Francuzi się bogacą i Niemcy się bogacą, może dlatego inflację mają dzisiaj tam jeden procent, a w Polsce mamy inflację cztery przecinek dziewięć procent i gigantyczne oprocentowanie, może dlatego, szanowni Państwo, może dlatego w Polsce, proszę zobaczyć, mamy najwyższe oprocentowanie w całej Europie, to jest totalna tragedia, proszę zobaczyć, mamy oprocentowanie, szanowni Państwo, pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, gdy już oprocentowanie w Niemczech to trzy przecinek cztery, we Francji trzy przecinek cztery, we Włoszech trzy przecinek cztery, w Portugalii trzy przecinek cztery, we Włoszech trzy przecinek cztery, szanowni Państwo, w Chorwacji trzy przecinek cztery, na Litwie trzy przecinek cztery, na Łotwie trzy przecinek cztery, szanowni Państwo, w Estonii trzy przecinek cztery, w Finlandii trzy przecinek cztery, szanowni Państwo, w Szwecji trzy przecinek dwadzieścia pięć, a w Danii dwa przecinek osiemdziesiąt pięć, w Szwajcarii, szanowni Państwo, jeden, w Belgii, w Belgii trzy przecinek cztery, w Holandii trzy przecinek cztery, no to tylko, a nawet w Czechach już mają cztery przecinek dwadzieścia pięć, a w Polsce pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, szanowni Państwo, jeżeli tak dalej pójdzie, yy, dwa lata będziemy musieli obniżać oprocentowanie, żeby chociaż Czechów dogonić. No może dlaczego, szanowni Państwo, tak się dzieje, że no polska złotówka jest no, no w takiej tragedii, że Polacy mają tak wysoko oprocentowane kredyty, no a Niemcy, Francuzi, szanowni Państwo, i Włosi mają tak nisko oprocentowane kredyty? No może dlatego, że mają, szanowni Państwo, dziewięć razy więcej złota w swoich skarbcach niż ma Polska. Może dlatego, może, szanowni Państwo, proszę zobaczyć, tu mamy inflację. Dlaczego w Polsce inflację mamy cztery przecinek dziewięć, a w Wielkiej Brytanii mamy jeden przecinek siedem? No może dlatego, że banda polskich frajerów trzyma dziesiątki miliardów złotych, dziesiątki, sto miliardów złotych w funtach brytyjskich, no i dlatego Brytyjczycy mogą mieć niską inflację, no a, a za to wszystko płacą frajerzy w Polsce, prawda, bo to nasza, te, te zasoby u nas się dewaluują, prawda?
Dlaczego Niemcy mają inflację jeden przecinek sześć? No bo Niemcy mają, może dlatego, że Niemcy mają dziewięć razy więcej złota, <laughs> szanowni państwo. Dlaczego Francuzi mają inflację jeden przecinek jeden, a Polska ma cztery przecinek dziewięć? Jak tak dalej pójdzie, szanowni państwo, w pół roku będzie po nas. Po nas będzie w pół roku z taką inflacją. Pół, już jest po nas, szanowni państwo, już jest po nas. Artykuły wy-, wychodzą następne w Polsce, że o, szanowni państwo, była propaganda sukcesu, ja, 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 jakie to my jesteśmy bogate, jakie to my jesteśmy successful, jak to jest miło i fajnie. Proszę zobaczyć, dwa tysiące siedemset dwanaście, szanowni państwo, dwa tysiące siedemset dwanaście funtów, yy, przepraszam, dolarów za jedną uncję, dwa tysiące siedemset czternaście. Wyszły, wyszły, szanowni państwo, ostatnio art-, artykuły, które mówią, że dwa i pół miliona Polaków żyje w skrajnym ubóstwie, a siedemnaście milionów Polaków żyje poniżej minimum socjalnego. Ola Boga, szanowni państwo, no a, a udzykowe media tak zachwalały tą pisowczyznę, jak to jest fajnie, jak to jest miło, jak wychodzimy z bidy, a tu okazuje się, szanowni państwo, że to sama bieda w tej Polsce. No, tak to już jest, aż, szanowni państwo, yy, zaczęli rozdawać, yy, no te bidne Polaki zaczęły rozdawać jeszcze bidniejszemu narodowi swoje własne pieniądze, prawda? Znaczy się oligarchom ukraińskim zaczęli rozdawać, no i będziemy teraz jeszcze bardziej bidne. No tak to jest, szanowni państwo, nasze pieniądze rozdaliśmy bidnym Ukraińcom, bidni Polacy rozdali swoje pieniądze bidnym Ukraińcom, którzy rozdali to swoim oligarchom i innym złodziejom. No i bidne Polaki trzymają, szanowni państwo, w skarbcu narodowym zamiast złota, szanowni państwo, bo złota mamy, ale tam czterysta ton tylko, tam Niemcy mają trzy i pół tysiąca tony, Francuzi tam trzy tysiące, tam Włosi dwa tysiące siedemset, czy tam ile, prawda, a my mamy, no to biedniejemy, tak, no bo mielibyśmy coraz więcej pieniędzy, a mamy coraz mniej tych pieniędzy, prawda, taka to jest, szanowni państwo, rzeczywistość, tak? Tak więc, szanowni państwo, bida w Polsce będzie się toczyć, prawda? Mądre narody trzymają złoto i mają coraz więcej pieniędzy, głupie narody trzymają papierki brytyjskie, australijskie, kanadyjskie, prawda? I mają przez to coraz mniej pieniędzy, utrzymują narody, naród Australii, naród Wielkiej, znaczy kalifat Wielkiej Brytanii, prawda? Brexitowych nie, Polako-nienawistników i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Taka w danym momencie, szanowni państwo, jest rzeczywistość. Jak dalej to pójdzie, to ja nie wiem. Jak dalej to pójdzie, wiem jedno, szanowni państwo, że w Polsce mamy postępującą biedę i yy, no niestety inflacja jest gigantyczna, pieniądze na masową skalę, rzutem, rzutem na taśmę. Na sam koniec Mateusz Morawiecki, szanowni państwo, rozdał sto tysięcy dofinansowań o wartości B M W lub nowego Mercedesa zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom poprzez nic nie rozumiejących Polaków, szanowni państwo, i w tym dwadzieścia tysięcy takich wartości Mercedesów zostało, szanowni państwo, rozdane ludziom spoza Unii Europejskiej. Nie, szanowni państwo, yy, naszym partnerom, Grekom, Włochom, Hiszpanom, Portugalczykom, z którymi No, kontrakty mamy podpisane od trzydziestu lat współpracy właśnie takiej, że oni by mogli, a spoza Unii Europejskiej, a z tamtymi to nie mamy. A co oni nam dają ci spoza Unii Europejskiej? Czy oni coś tam dają? Nie, oni od nas tylko, szanowni państwo, biorą. Taka jest rzeczywistość, a nawet nie pozwalają nam wykopać swoich dziadków, szanowni państwo. No, tak już jest, szanowni państwo. Taka jest rzeczywistość. Jak dalej będzie? Nie wiem, jak dalej będzie. Wiem jedno, że biedniejemy z dnia na dzień. Szanowni państwo, totalna dewaluacja funta brytyjskiego, totalna dewaluacja dolara amerykańskiego, totalna dewaluacja, szanowni państwo, kanadyjskiego dolara, australijskiego dolara. Niemcy się bogacą, bo mają dziesięć razy więcej złota niż Polacy i to złoto rośnie, to się bogacą. My mamy papierki, to biedniejemy, szanowni państwo. Francuzi mają dziewięć razy więcej, bo się bogacą, to mają inflację jeden procent. Oprocentowanie mają trzy procent, bo nie są frajerami, bo Francuz nie będzie wpychał Brytyjczykowi w gębę swoich własnych pieniędzy jak ostatni frajer za darmo, żeby oni jeszcze, żebyśmy my trzymali te pieniądze, oni nam coś za to dawali, ale oni nam za to nic nie dają, szanowni państwo. A na sam koniec, szanowni państwo, Narodowy Skarbiec Polski, myślicie, że mamy dużo złota? No, mamy podobno czterysta ton, ale podobno tylko sto ton, czy ze sto pięćdziesiąt ton tego złota, czy ze sto trzydzieści ton mamy w Polsce. Reszta jak to gdzie leży? Leży tam, szanowni państwo, gdzie kiedyś nasze złoto zniknęło. Szanowni państwo, tak jest, w Londynie i w Nowym Jorku. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.